A na koniec dobranocka. Bolek i Lolek, Misiu Szatek i inni bohaterowie sprzed lat mieli trafić do pierwszego w Polsce Muzeum Dobranocek w Rzeszowie. I wszystko byłoby jak w bajce, ale choć właściciel kolekcji chciał przekazać pamiątki z dobranocek P R L u miastu, to ciągle są problemy z utworzeniem bajkowego muzeum. Teraz z opinią ministerstwa.
Dokładnie dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt osiem eksponatów. Oryginalne lalki, między innymi z łódzkiej wytwórni filmowej Semafor, są tylko niewielką częścią ogromnej kolekcji.
Tak to wygląda. Tu są różne rzeczy, no tutaj lalki prezentowałem, natomiast są to na przykład stare numery Świata Młodych.
Setki książek, gier, znaczków pocztowych, plakatów o tematyce związanej z dobranockami leżą złożone w pudłach na strychu właściciela, coraz bardziej rozczarowanego tym, że sprawa tkwi w martwym punkcie.
Jestem coraz bardziej rozczarowany tym, co się dzieje wokół muzeum, pewną taką niemocą, impotencją, bo nie tak sobie to wyobrażałem.
Pomysł utworzenia muzeum zrodził się w styczniu ubiegłego roku. Zbiory są już zinwentaryzowane i chodzi o zgodę radnych. Ci nie mogą jej udzielić, bo konieczna jest opinia ministerstwa.
Zwrócono nam uwagę, że musimy dostosować statut do nowych przepisów. Mamy zapewnienie, że jeżeli w ciągu kilku dni prześlemy gotowe dokumenty, a tak zrobimy na pewno, to na następną sesję będziemy mieć już gotową opinię i Rada Miasta będzie mogła oficjalnie powołać Muzeum Dobranocek.
Muzeum ma mieć siedzibę w tej kamienicy w rynku obok Muzeum Etnograficznego. Dzięki wirtualnej prezentacji zbiorów w internecie jest już na tyle popularne, że zgłaszają się firmy z propozycjami aranżacji muzealnych wnętrz.
Jeden z projektów. Są to takie wstępne założenia do dyskusji, bardzo ciekawe propozycje. Sala multimedialna, w której będą takie siedziska dla dzieci, nie oddzielne krzesełka, każde z obiciem, gdzie by każdy był oddzielony, tylko żeby dzieci się czuły razem. Prawdopodobnie tutaj jeszcze się zastanowimy, ile zastosować.
Taki kolorowy świat bajek, w którym jedna z sal ma być wyspą skarbów, w której skrzynie będą muzealnymi gablotami, to jednak według właściciela zbiorów nie miejsce dla takich eksponatów.
Uważam, że naprawdę to są rzeczy interesujące, warte uwagi i nie ma y, najmniejszego sensu, żeby serwować je w takiej estetyce wnętrza, ja wiem, która bardziej się nadaje do wesołego przedszkola bądź sali zabaw w McDonaldzie, ale nie do wnętrza muzealnego.
Jak będą wyglądać wnętrza Muzeum Dobranocek, zdecyduje firma wybrana w przetargu, a dobranockami radni mają się ponownie zająć na najbliższej sesji.